Co za radość, że możemy się znowu ścigać w Maroko. Co za radość, że możemy na odcinek dojeżdżać przez Atlas. To przecież jedne z najpiękniejszych gór na świecie. Więc nie spieszę się i na odcinku też się nie będę spieszył, żeby móc chociaż trochę przeżyć piękno północnej Afryki, która przecież nie cała jest dla nas już dostępna, bo z powodów bezpieczeństwa nie możemy się ścigać ani w Libii, ani w Tunezji, ani w Egipcie. Na szczęście mamy Maroko i trzeba to cenić. Jest pięknie. Kilka lat z rzędu wygrywałem tu rajd i e, widziałem frustrację u moich konkurentów, szczególnie u Sebastiana, który rok po roku e, przegrywał i był e, coraz bardziej zawiedziony tym. Więc prędzej czy później e, dobrze, że udał mu się idealny rajd. Ja z kolei miałem e, zamiar i tak przetestować różne rzeczy przed nadchodzącym Dakarem, więc gdyby rajd był dłuższy, to byłoby świetnie. Niestety e, zabrakło dosłownie kilkudziesięciu kilometrów, bo widać było już i po Sebastianie, i po pozostałych, że mają dość. Ja nie miałem dość, bo jestem długodystansowcem, e, więc żałuję, że jeszcze nie ma dwóch, trzech dni tego rajdu, a przynajmniej kilkuset kilometrów. E, ale też po takim sezonie jak ten nie mogę mieć żadnych pretensji do losu i nie mam, wręcz przeciwnie, chyba jestem uśmiechnięty dzień i noc.